I witam widzowie, ja jestem na lotnisku Chopina w Warszawie, czekam właśnie na Arka i na Martynkę. Są ze mną moi sponsorzy, a raczej współpraca #optyk, nowe okularki zrobione w turbotempie i oczywiście Best Fuel zawsze ze mną. Jak przyjadą, nagram wam trochę materiału, bo wziąłem kamerę, zobaczymy, ile uda mi się nagrać zawodów. Lecimy spełniać marzenia i tyle. Koniec. Let's play the game. Dobra, słuchajcie, jestem na lotnisku. Jest ze mną już szefowa wszystkich szefów, Martyna Piątkowska.
Siemano. Siemano.
Jesteśmy już razem, teraz czekamy na Arka. I co, lecimy na wakacje.
Lecimy. O, chciałabym.
<laughs> Słuchaj, mamy 2 dni przed tym, więc myślę, że będzie spoko, nie?
<laughs> Chciałabym się wyspać. Tak jest. Lecimy. Jak to ty mówisz, zdobywać marzenia. A ja przetrwać.
Spełniać marzenia.
A, <laughs>
<laughs> Ja spełniam marzenia, a marzenia, Boże, a <laughs> Martyna chce przetrwać.
no. My tacy dogadki, 2 godziny snu to trochę mało.
Ja spałem godzinę w aucie, więc...
Można.
Ale co, jak się kocha ten sport, to można wszystko.
Tak jest. Zobaczymy.
Zobaczymy, gdzie jest szef. Zaraz przyjdzie. Dobra, słuchajcie, i dołącza do mnie szef wszystkich szefów. Arkadiusz Czerw, mój trener. Powiedz coś do moich widzów.
Witam wszystkich serdecznie i zachęcam do obejrzenia materiału do samego końca, zostawienia kciuków w górę i subskrypcji.
Super. Zobaczycie cały trip, tyle ile uda się nagrać. Pozdro. Słuchajcie, patrzcie, co znaleźliśmy na lotnisku.
A tą półkę opierdolę. <laughs> To się wypika po przylocie. Myślę, że klasyczek, taka szósteczka by siadła.
Pokażemy szósteczkę.
Dobrze to wygląda.
Widzę, że smaki masz, to znaczy, że susza jest.
Tak, ja kocham, kocham słodkie. W ogóle kocham słodkie.
Arek, a ty kochasz słodkie?
A to jest mój najsłodszy narzeczony. <laughs>
A, widzicie, to jest miłość i do siebie, i do bodybuildingu. Więc słuchajcie, ten wypad jest rozpoczęciem mojej przygody z kulturystyką. Póki co ja jestem chudy szczur, Arek jest duży byk.
Ja to przyjechałem tylko na full day of eating po zawodach. <laughs>
<laughs> I
Tylko że to się skończy na śniadaniu 10 tysięcy w przypadku Arka.
poważnie aż tak? No i słuchajcie, widzicie, tak będzie wyglądał wyjazd.
Coś ci się wyłączyło.
No i witam widzowie, jesteśmy już na Węgrzech. Martynka, jak tam lot?
Git, przespany, czyli będzie dobry dzionek.
Aro, jak lot?
It is what it is. <laughs>
<laughs> Life is life. Lecimy w takim razie odebrać bagaże, odebrać samochód i widzimy się później. Elo. No i witam serdecznie, jesteśmy na Flex Gym w Budapeszcie z Aro, Martyną. Lecimy z treningiem.
Tak jest.
Co? Tak. Inne włókna pracują od razu. Cały czas barki nisko. Skręcaj ramiona, nie rozjeżdżają się do, zobacz. To. Nisko. Do depresji łopatki. No lepiej teraz. Tak jakbyś chciał intencjonalnie dotknąć hantlami szyby. Nadgarstkami. No lepiej teraz. I w płaszczyźnie łopatki prowadź palce, czyli lekko do przodu.
I witam serdecznie. Starty zaczynają się o godzinie 13. Najpierw jest Men's Physique. Trzy kategorie później wjeżdża Men's Classic Physique, w której startuję. Startuję w dwóch kategoriach. True Novice i Novice. Słuchajcie, tak wygląda brązowienie. No i widzowie, druga warstwa brązera. Zaczynamy zabawę dzisiaj. I jesteśmy po zawodach i
Ja nie wiem, co tu się wydarzyło.
patrzcie na to, patrzcie na to. Przewidziałem, szef zrobił swoje. Szef, powiedz coś, bo to musisz uwiecznić swojej kobiecie.
It is what it is. Spełniamy marzenia. Stosunkowo szybko poszło.
Debiut w WPD i Kartę Pro. Ale chciałbym podziękować wszystkim, którzy mi pomogli. I ja się nie wiem, co się dzieje. <laughs> Nie dowierzam.
Szef, no i co? Promaker się zrobił?
Trzeba zmienić biogram w Instagramie.
Oczywiście.
No ja tak samo chyba.
No, teraz już jest pro.
Dobra, robimy zdjęcie.
Witam serdecznie. Tym oto akcentem kończymy tego vloga. A razem ze mną Aro. I co? Już za kilka tygodni ostatni start. Pierwsza próba sił w kulturystyce za mną. No, zobaczymy, co czas pokaże. Na pewno nie zamierzam nic odpuścić, trenować. A jaki content będzie na kanale? Przekonacie się sami. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Siemano. Siema widzowie, ja już po swoim starcie baty dostałem.
Thank you, Kelleher. 255, George Young Anna.
Przyjmujemy na klatę, pracujemy dalej. Zawody mega mocno obstawione, więc nie ma co się cieszyć. Teraz zobaczcie na kategorię średnio ciężką.
Thank you. 256, Army.
I witam serdecznie wszystkich. Jesteśmy po pierwszym starcie. Mamy dzisiaj środę. A jak wiecie, idę sobie teraz do Ewelinki podziałać troszkę. Co wam mogę powiedzieć? Start Dużo błędów popełniłem. Powiem wam, że na scenie okrutnie to widać. Okrutnie to w głębi duszy i serca boli, ponieważ mimo dużego wkładu, jak człowiek popełnia błędy i wydaje mu się, że wszystko jest ok, to scena weryfikuje bardzo szybciutko. Przekonałem się na własnej skórze, więc pamiętajcie, jeżeli coś pójdzie nie tak, to nie jest wina nikogo innego. Trzeba umieć przyjąć na klatę i przyznać, że to coś spierdzieliliście. No tak było u mnie. Więc biorę się za siebie i za 3 tygodnie kolejny start. Teraz troszeczkę rzadziej będą vlogi, ponieważ chcę się skupić w pełni na przygotowaniach, poświęcić się całkowicie, nie popełniać żadnych błędów i zrobić co w mojej mocy, żeby wykręcić jeszcze lepszą formę. I tak była forma życiowa jak na mnie, ale kulturystyka to nie ma być jak na mnie, to ma być najlepsza forma, jaka będzie na scenie. To, że jestem chudym szczurem, to nic, bo razem z zajebistym trenerem, promakerem Arkadiem Czerwem będziemy mogli podziałać i zbudować może chociaż troszkę mięska. Tymczasem lecę do Ewelinki, a wam życzę miłego oglądania. No i witam serdecznie, widzowie. Słuchajcie, nie nagrywałem trochę, powiem wam na końcu filmu dlaczego. Skupiłem się teraz na przygotowaniach do zawodów. Obecnie lecę pokazać wam moją nową współpracę. <clears throat> Mianowicie, pozdrawiam cię, Wojtek. Zaraz będziecie mogli się przekonać. Nagramy coś dla was.
Ja, jak ci tam mam,
Dzień dobry.
Cześć, ale dzień dobry.
Poznajcie Dawida. A tutaj gość, który podjął ze mną
Siemaneczko, witam.
A cześć, witaj.
współpracę. Siemanko.
To już dobry.
Może coś powiesz wszystkim?
Kto nas obserwuje? Jesteśmy na live'ie? Nie na live'ie, a...
Nie na live, nie na live. Nie, słuchajcie.
No chciałem życzyć wesołego Halloween, ale dzisiaj jest Halloween w ogóle?
Ja nie wiem.
Czy jutro? Nie, dzisiaj.
Ale odcinek wyjdzie po zawodach.
Jutro jest nasze święto, polskie.
Tak jest. Zobaczcie, mistrz w akcji. Ten oto jegomość zaufał mi i teraz podjęliśmy razem współpracę. Tymczasem ja czekam na Dawida, aż skończy. I lecimy. Słuchajcie, towarzyszą mi dzisiaj moje wszystkie współprace. Hashtag Optyk, Best Fuel i Wojtek Jewula.
Dobra, nagrywa się.
Kończymy fryzurę. Sorry, kamerka się przygrzała. Szefuncio, jak oceniasz? Powiedz tutaj widzom.
No dycha, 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 dycha.
Zwalniamy? Czy zwalniamy gościa? <laughs>
Dycha, zobaczcie, jakie to jest niesamowite.
Ten look, to wszystko.
No, oprócz cięcia, tak, ale jak mówimy o kolorze, nie? Komuś często się wydaje ludziom, że kolor to jest taki coś sztucznego, nie? A w ogóle dla facetów, nie?
Tak.
A zobaczcie, jak naturalnie to wygląda i tak naprawdę to wygląda tak, jakbyś to był ty, nie? Ale to jest...
Elegancko.
Nie jest to czarne, a jednak się zmieniło.
No wiedział gdzie
Ta uroda jest trochę podkręcona, ale wiesz, no trzeba też urodzie pomóc, nie?
Tak.
Trzeba też się ładny urodzić. Proszę pana.
To już w ogóle.
Jest pan wolny, dziękuję ci bardzo.
No co, dziękujeczko brachu. Słuchajcie widzowie, będziecie go widywać częściej, bo będę nagrywał od niego wizyty.
Zapraszamy!
Jeszcze.